Czasami w życiu przychodzą takie noce, kiedy po prostu nie możesz spać. Godziny na ekranie telefonu mijają, a ty przewracasz się z boku na bok, czekając na sen. Na sen, który tak naprawdę za nic nie chce przyjść. To strasznie zabawne, bo bardzo często w ogóle bym nie poszedł spać, gdyby nie świadomość tego, że następnego dnia będę jak zombie. A więc spotykamy się teraz. Wy pewnie obejrzycie to rano, ale jest koło trzeciej. A o trzeciej zaczynają się dziać najdziwniejsze rzeczy. Pamiętam, jak może z dwa lata temu uczyłem się do sesji i będąc już po piątej kawie, w środku nocy w moim mieszkaniu zaczęło się dziać coś dziwnego. Wiedziałem, że to skutki kawy i zmęczenia, ale nie było to przyjemne, szczególnie kiedy coś przemknęło korytarzem. Takie niby cienie, kształty, których wiesz, że nie ma, ale jak gasisz światło w przedpokoju, to ten kawałek do sypialni trzeba przebiec. Oczywiście zapalanie wszystkich możliwych świateł, tak jak na przykład to świecące mi w oczy, powoduje, że ta dziwność tej trzeciej w nocy spada. Ale to podobno właśnie to światło powoduje, że nie możemy spać. To, że patrzymy przed snem w monitor, w ekran, niczym w jakieś ognisko. I w końcu, kiedy położę się spać, to zawsze troszeczkę żałuję, że nic się dziwnego nie zdarzyło. A co ty robisz, kiedy nie możesz zasnąć? Napisz mi w komentarzu na dole. Do zobaczenia jutro.